Welcome to Jurassic Park.
Life finds a way.
Ten pasek uratował mi życie.
Saved my life. Got hooked on a rock as I was falling.
Zaczepił się o występ skalny, gdy spadałem.
Reverse Darwinism, survival of the most idiotic.
Odwrócony darwinizm. Przetrwają najgłupsi.
Alan, I want to bring me along.
Dziękuję, że zabrał mnie pan ze sobą.
Yeah, well, the bones will still be there when you get back.
Kości nie zając, nie uciekną.
It's a great thing about bones, they never run away.
Poza tym, ty mnie w to wplątałeś.
And the truth is,
A ja nie mam zamiaru zostawać z tymi ludźmi sam na sam.
you got me into this. And I have no intention of being on my own with these people. Don't get too excited, Billy.
Nie ciesz się tak. Możliwe, że niczego nie zobaczymy.
Chances are we won't see a thing. Your turn to be nice.
Teraz ty ich zabawiaj.
Wake me when we get there.
Obudź mnie, gdy dotrzemy na miejsce.
So how do you know the Kirbys?
Skąd pan zna państwa Kirby? Z kościoła.
Through our church.
This new program's in a few more years development.
Program jest genialny. Jeszcze parę lat i nie będzie po co kopać.
Where's the fun in that?
A gdzie przyjemność?
Good shape.
Świetnie zachowany.
It's 5, 6 feet high, I'm guessing 9 feet long.
Jakieś 1,80 m wysokości, prawie 3 długości i spójrzcie na te... Co jest? Mówiłam, że doktor Grant żyje nie najlepiej z maszynami. Nie lubią mnie. Jak przerośnięty indyk.
A turkey.
Indyk, mówisz.
Okay.
Dobra.
Try to imagine yourself.
Wyobraź sobie, że jesteś w dżungli.
You get your first look at this turkey.
Nagle widzisz, jak jeden z tych indyków wychodzi na polanę.
You see where clearing. He moves like a bird, lightly bobbing his head.
Jak ptak, przy każdym kroku lekko pochyla głowę.
You keep still because you think that maybe his visual acuity is based on movement.
Nie ruszasz się, bo masz nadzieję, że jak T-Rex ma wzrok uczulony na ruch.
He'll lose you if you don't move, but no, Velociraptor.
Ale nie.
You stare at him,
Patrzysz na niego i widzisz, że on patrzy na ciebie.
stares right And that's when the attack comes, not from the front, but from the side, from the other two raptors.
I wtedy następuje atak, nie od przodu, z boków. Dwa inne osobniki, których wcześniej nawet nie dostrzegłeś.
Because Velociraptor's a pack hunter.
Bo Velociraptor poluje w grupie.
He uses coordinated attack patterns,
Według precyzyjnie określonego planu. Atakuje tym 15-centymetrowym wysuwanym pazurem środkowego palca.
and he slashes at you with this retractable claw, like a razor, on the middle toe. He doesn't bother to bite the jugular like a lion.
Nie celuje w tętnicę jak inne drapieżniki, choćby lew.
He slashes at you here, here,
Tnie odtąd dotąd, albo przez brzuch.
or maybe across the belly, spilling your intestines.
Wnętrzności wylewają się na zewnątrz.
Point is,
Zabawne, że kiedy zaczyna cię jeść, jeszcze żyjesz.
you start to
I love it when it works.
Lubię sprzęt, który działa. Działa, jak go lubisz.
Come along, Eddie?
Ty też jedziesz? Hammond kusił, a ja nie umiałem się oprzeć.
Thanks for the 2-minute warning, Eddie.
Nie mogłeś wcześniej zadzwonić?
Fire.
Nick Van Owen, Ian Malcolm.
How do you do? How do you do?
Nick to nasz fotograf, a Ian to nasz Ian.
What's your background, wildlife photography?
Yeah, wildlife, combat, you name it.
Fotografujesz zwierzęta? Albo wojny, jak podejdzie.
When I was with Nightline, I was in Rwanda, Chechnya, all over Bosnia.
Byłem w Ruandzie, Czeczenii, Bośni.
Thanks. Do some volunteer work with Greenpeace once in a while.
Dzięki. Czasem coś zrobię dla Greenpeace'u.
Greenpeace.
Greenpeace?
What drew you there?
Co cię w nich kręci?
Women.
Kobiety.
80% female Greenpeace.
80% kobiet.
Thanks.
Noble.
Szlachetne pobudki, bo pieniędzy nie mają.
This year I'm getting paid.
Forsa Hammonda przekonała mnie, że warto raz zapolować na inną zwierzynę.
Hammond's check cleared. Or I wouldn't be going on this wild goose chase.
Tam, gdzie jedziemy, to zwierzyna poluje na ciebie.
Where you're going is the only place in the world where the geese chase you.
Przed wyjazdem w głąb parku zjemy lekki lunch. Nasz szef kuchni Alejandro.
What are they doing?
Co oni robią? Karmią je. Ktoś jest głodny?